Cześć, cześć, cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku seria CS-owa i ze mną są chłopaki, jest Weiser, jest Damian, jest Tomek, witam.
Cześć.
Cześć, cześć.
Jak się czujemy dzisiaj?
Dobrze.
Fantastycznie, długa przerwa była chyba.
Wyspaliście? Była długa przerwa, znaczy filmy były, tak, ale my się długo nie widzieliśmy. No ale wróciłam, jestem. No i będziemy sobie grać Supermocki po przerwie, dawno nie było.
A ja tłumaczę, czemu supermocki, bo Valve wprowadziła taki update, że wszystkie inne pluginy poszły w piździec, no.
A, no właśnie, no bo był ten update.
No.
My tak.
Oj, Patryk, mam dobre.
Bo co ten Glock tak kurwa dla...
Jezu, znowu z tą Olą muszę grać.
Tomek!
Co jest?
Patrz, zajebałem go.
No Zeusem je jebnął,
Jak on cię zabił?
A to live'ik?
Zeusem.
Live.
Live, live, no.
Live.
Nie, to, tak?
Tu był za kamieniem, tu był za kamieniem.
To już? Myślałem, że to rozgrzewka.
Idę tu drzwiami na bombsite drugi. Aha, Olu, zobacz, my bronimy, my jesteśmy pod CT.
Idę.
Wybronicie.
I tu jest jedyny bombsite.
Ej, no obróciłam się.
Ej, Ola coś ma! Ola coś ma!
No, mam coś.
Co masz?
Dostała heada i żyje.
No. A ty co masz?
Ja ci zaraz powiem, co ma.
<laughs> No, to Weiser.
Powiedz, powiedz, co ma.
Dzisiaj, Tomek, musisz być miły na nagrywkach dla Weisera, bo
On ma urodziny.
Weiser ma dzisiaj urodziny, widzowie.
Weiser ma tak, Weiser...
Tak.
Możecie złożyć Weiserkowi życzenia w komentarzu.
To słusznie.
On też coś ma. No nie, wy coś macie, no.
No, mamy, no.
Przecież Tomek to ma Zeusa, przecież mi jebnął, no.
No ale to czemu on dostał heada i żyje?
No bo Glock nie zabija.
Bo ta gra jest zjebana przecież. Ty się pytasz?
Glock nie zabija. Ej, on cheatuje. A radar z wrogami ma!
No co jest?
Damian!
On ma radar z wrogami, zabij go!
Jest!
No ja pierdolę, ile?
3 HP!
Boże!
Patrz!
Ile?
3 HP!
Ja się tak specjalnie
<laughs>
Jesteś normalny?
schowałem.
Wbijaj na stronę GeForce Skins, gdzie z kodem TOKIOX macie plus 5% do doładowania i dla nowych użytkowników darmową skrzynkę Milspec do otworzenia. Na stronie masz wiele dostępnych metod płatności, takich jak Blip, Przelew, PaySafeCard, PayPal. Dostępne jest również doładowanie skinami. Na stronie możesz otwierać różnorodne skrzynki, tworzyć i brać udział w bitwach z innymi graczami, tworzyć kontrakty albo dołączać do eventów na stronie, które zmieniają się co jakiś czas. Pamiętaj, że co 24 godziny możesz również korzystać z dziennego bonusu oraz otwierać skrzynie bonusowe za zdobyte doświadczenie na stronie. Także wpadaj na stronę, pamiętaj o kodzie TOKIOX i zapraszam do dalszej części materiału.
Ola do mnie strzela, Damian!
Tak się schowałem specjalnie.
Ile miałeś HP?
Dobrze, dobrze, dobrze. Ja mam stówę.
Boże, jak te animacje wyglądają obrzydliwie.
Ała! Ała! Co za flesze? Wjeżdżamy? Na górze jest. Nie ma.
Ale pewnie też. A nie, od boku, uważaj, od boku jest.
Jest tu, jest tu! Up, up.
Strzelaj, Olo.
Uważaj.
O, co?
Plantuj, plantuj.
Aj, po głowie byłeś?
Boże, ej, gdzie broń?
Ej, ale w pizdę dostałem.
Ej, byłeś po głowie.
Zeskocz tu, Wejzer, zeskocz tu.
Gdzie ta broń?
Nie wiem.
Nie ma.
Ej, tu, ej, tam miejscowa jest w ogóle.
O, widzisz, da się.
Ej, Wajzer, byłeś po głowie?
Nie, dostałem 93 w jedną w nogę.
A ja nie patrzyłam ile.
Kurde.
O kurwa, ale mi dało, ty.
Blokowałem się. Co ci dał?
Ja pierdolę.
Bez, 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 biegnie. Zasuwa tu coś.
Ta. Ja bym poszedł na drugi.
No dobra. Łup!
No, on stoi u góry, kampi.
Ej, dobrze, żeś zabił, bo za co mi dało znowu za broń.
Oj, Tomuś. Co? A, popę.
Damian, grałeś tą mapę?
Ruchome pizdy.
Nie. Nie, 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 nie grali my. Ja chciałem odpalić, ale zobaczyłem, że jest jeden bombsite, to z chłopakami nie na ten.
Nie.
My na dwa bombsite gram. Co ty robisz? No to samo mamy w ogóle. Dawaj tędy może. Tomek chyba wstał dopiero i nie... O kurwa, jest tu na blisko.
Ale go mam, ale... Jest tu, Olu!
No ja wiem, no.
Hilfe! Ej, co to się rusza, Wajzer, widzisz to?
Uuu!
Dobra, dobra.
<laughs> Wajzer to nie Valorant!
Dobra, dobra. Uuu. Ale powiedziałeś.
Ty, ale ma...
Chłopie, przecież po tym update'cie ta gra jest jeszcze gorsza.
Ale kaski mamy. No jest, jest. A czym ty grasz, Wajzer, jaką postacią w Valo?
Aha.
No, różne.
Ej, nie widzę nic, celownika nie mam.
No też ja Niemiec zabrał pewnie.
No
Dwóch jest tutaj.
O!
Plecy, plecy.
Blisko drzwi, blisko drzwi. Drzwi, drzwi. Nie drzwi, nie.
<laughs> Nie drzwi, nie.
A! O!
ja pierdolę! Myślałam, że to ściana!
Nie mogę na to patrzeć, nie mogę na to patrzeć, ona nie
<laughs>
No.
wie, gdzie jest ściana.
<laughs> Ale Tomek.
Afera pierwsza po przerwie.
Przecież byłam przy ścianie.
Nie, nie byłaś, byłaś na środku.
Tomek, obudź się, bo masz mniej killi ode mnie.
Nie mogę na to patrzeć.
Jesteś ten.
To prawda, Tomek, nie idzie ci.
Przestań, przestań.
Dawaj, wjeżdżamy, wjeżdżamy, dawaj.
Tomek, nie idzie ci po przerwie. Ej, jadą tu! Tomek!
Ja jem jedną pestkę mam.
Tomek!
Tomek, gdzie jest Tomek? Tomek plecy nam robi, uważaj. Drzwi otworzył chyba.
Bomb has been planted!
Jest od pleców.
Ale mi najebo, dobra, ta gra jest zjebana.
O kurwa, ale on jest mały.
Nie grajmy w to.
Kurwa, jaki on jest mały!
Nice!
Co jest z moim uspem?
Tomek!
Ty widzisz, jak ja go trzymam?
Tak, widzę, no.
No.
<laughs> Trzymasz go jednym
Palcem, paluszkiem.
Ja pierdolę.
paluszkiem.
<laughs> Ale
Marcello!
Ej, to, ej!
teraz śmieszny jest powik, że tak z dołu patrzysz, nie?
A ja widziałam, Tomek, Buga, jak ty trzymałeś kałacha tak w dwóch tych.
Ta, w jednej łapie jak pistolet.
No.
Tak?
<laughs>
No, u Spago chyba jak grałeś Wingmana czy coś.
A może nie wiem.
Miałeś tą sytuację. Też, że trzymałeś w dwóch.
O to, oj, Weiser, ty masz takie, że ja nie jestem potrzebny w tej rundzie już chyba.
On ma nieśmiertelność.
No mnie z dwóch stron.
A jechanka, kurwa.
Ba, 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 ba. O kurde, chciałem ci kosę, Weiser, dać.
Ajajaj, no.
No taki właśnie jesteś urodziny i chciał kosę dać.
Daj mi, Tomek.
Ja mocy nie mam żadnych, Weiser, nic nie dostaję.
Ja mam lepsze moce.
O właśnie, o, no dobra, to się zgodzę teraz, że mamy.
To teraz ty idź się baw.
Uważaj plecy. Za BS-em.
Dobra.
Ja nieśmiertelność.
Miernoto.
No nieśmiertelność odpalił. I natychmiast taka Ola miała jeszcze, zobacz.
Ona miała natychmiast taka, nawet nie strzeliła.
No miałam, dlatego się... No bo się kitrałam, bo tego się wyjebał, no. No i co?
Opa, oj.
O, dobra, do lewej są. Ci powiem gdzie.
Mów gdzie są, mów.
Idzie od prawej i od lewej, biorą z jednej i z drugiej.
Kurwa jebana decoya postawiła.
Dobra. On ma imbota.
Dobra, ty jesteś jakiś chory. Od lewej.
I czemu ty nie zabijesz, jak ty trafiłeś go?
Tam był, no.
Aj, Toma, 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 aj. On był od lewej.
Co miał za moc, Olu?
Wallhack.
No kurwa, to co tak długo myśli? Kurwa!
A ja już wiedziałem, co się dzieje.
Chowam po rogach, kurwa!
<laughs> To co tak długo?
Ej, w ogóle on ma aimbota, trafił dwa razy w moją replikę i dostał tylko 80.
No bo chyba na replikę to nie chodzi, wiesz? <laughs> Ty, Ola, miałaś wallhacka też?
Ła.
Ej, on lata! O!
No dobra, ja dostaję heada, no co ty robisz, człowieku?
Co ma?
Nic nie miałem, immunitet na H.
Nie wiem, nie mogę nic zabić.
Olu, nie przejmuj się.
Jaki ja caring robię, Weiser.
Tylko przegramy, jak nie będziesz zabijać.
Słowa motywacji. O kurwa.
Ale gówno.
No a widzisz, co ja mam?
A dobra, nic.
Odejdź.
Zdjęcie!
<laughs>
Uśmiech.
Ale kurwa, jak daje nam teraz.
Fajne, szybkie te nagrywki, Olu.
No, zajebiście.
Dobrze zrobiłaś.
No bo zobacz, jakim daję, no klasycznie.
No ustawione, nie?
Zobacz, jakim daje, kurwa, ten ma,
Podkręcone supermoce.
No i co?
kurwa, nieśmiertelność, tamta ma, kurwa, natychmiast taka, zobacz, jakim daje. Tomek, kurwa, nieśmiertelność, później Weinbota, zobacz, jakim daje.
Kamieniem jest.
Nagrywki...
Dwóch blisko, bo... O, dojechał mnie!
Ho, ho, ho.
O kurwa.
Nagrywki 10 minut.
Nic ci nie dałem. Ej, 8 minut tę mapę gramy, ty.
Daria zawiało.
Dobra, ale teraz będą pewnie kutasić.
No.
Musimy wydłużyć odcinek, Olu. Gramy powoli.
<laughs>
<laughs> Pfizer, wjeżdżamy tam od razu.
Boże, ale ta animacja tego Glocka, nie mogę się przyzwyczaić.
Push, push!
Kałacha jaka jest obrzydliwa.
Tepam się omenem.
Animacja. O! Ja w porządku, Weiser. Celownik wyłączyli.
No wyłączył.
Ja nie mogę przez ten jego młotek trafić.
Tomek, co ty tak? Ja myślałem, że to z Olą walczę. Bez, bez!
Pod tobą widziałaś.
Gdzie? Puść mnie! No puść mnie!
O Boże.
<laughs>
Ja pierdolę!
A czemu ty zużyłeś? Co ty miałeś?
Ja zombiaka.
Aha.
Jeszcze Kto miał teleport na resp wroga?
Aha, no to zajebiście, no. Ja.
A Ola miała. Jakbyś Ola się od razu tepnęła, to byśmy wszyscy się wyjebali.
Wszyscy byśmy się wyjebali, no.
Wszyscy, czyli ja i Weiser.
No ale ja chciałam później, no.
Boże, jak te broni się wyciągają, kurwa, dziwnie.
Ja Weiser tu kampię. Drzwi ktoś otworzył.
Przy drzwiach, tak.
Uważaj.
Jest na dole, na tych schodkach.
Na dolu.
Dobra, Weiser, ty jesteś mocny. Ej, Tomek, coś nie dasz,
Tomek na respie siedzi, ty.
Weź
coś...
Nie miałem jeszcze kałasza.
zrobię tyle samo killi.
Na ty masz więcej ADR-a od Weisera jeszcze.
No.
Redukcja i mnoj.
Ej, to nie tu.
A gdzie ty idziesz?
To tu. Tu idę.
Ja to też idę. Dobre macie? Ja tam daję nejda. Uważaj. Palaka daję.
Chcę w dupę wsać tego najda.
Ha!
Ej, to...
Tomek.
<laughs> Od nowa nagrywki trzeba. Ja pauzę ustawiam. Tomek wyszedł z gry. No nie no.
Tomek się wkurzył.
Tomek się wkurzył i wyszedł. Tomuś, halo.
Tak mu wyjebałem, że aż mu internet wyjebało.
Tomek? Halo? Let's go, wracamy po przerwie. Tomka wydupcylą, ale wrócił.
Tak, tak.
Honorówkę nam oddają, bo no,
Tak, oddajemy rundę. Weiser, wyrzuć bronię, że nie podnieśli też.
Tak, tak, właśnie to zrobiłem. <laughs>
bo jest jak jest.
No nie, no chyba, że żartuję sobie teraz.
Dobre dostaliśmy.
A, no ja też.
Aimbota i szybkość mamy.
Ja też.
A! No i teraz gramy. Powodzonka. Tomek, musisz...
A czemu ty nie miałeś broni?
Bo wyrzuciłem.
<laughs> Broń nam chciał zajebać, popatrz go, patrz co biorę teraz na tą kurwę.
AWP?
I po co sprzedajesz mnie? Boże, on mnie sprzedał.
<laughs>
No, zajebiście.
Ej, ja tak nie gram z nimi, jak ja miałem WP.
Flashuję tam, uważaj.
No, dawaj, dawaj.
Ej, gdzie ja mam broń?
Nie wiem.
Ej, Ola wyrzuciła broń, to jest koniec.
Nie, ej. Ej, jak Boga
Czemu ja się ślizgam?
Był tam.
kocham, nie wiem, gdzie mam broń. O, jest.
Spalili mnie to. Boże.
Tomek fleszuje.
Zasmokowali mnie też.
Kurwa mać, lecą tu szyszki cały czas.
Ej, broni mi wszystkie wyrzucił, kurwa, nie chce mi się grać tak.
Ej, mi też!
I broni nie mają, Weiser.
Chuj im w dupę, kurwa!
<laughs>
No czemu? Podskok po trafieniu? A, wyrzucenie broni po trafieniu.
No.
Wyrzucenie broni mieliśmy z Weiserem. Ja miałem 1 na 4, Weiser 1 na 2.
Dobra, kończmy to.
Ja pierdzielę, no.
Nie chce mi się już, kurwa.
Poddajesz się, Tomek?
Nie.
Ja też. No, zajebiście.
O!
No dobra, co nam daje?
Dobrze, dobrze, poddajcie się, bo szans nie macie, pozdro.
Bez porównania w ogóle.
Weiser znowu z AWP-ką.
Gdzie lecisz, kurwa? Ty też?
No.
Pozdro, trzymaj się. On ma zombiaka ma, na pewno. Biegnie tu z nożem, uważaj! Ej, za tobą! Kurwa, biegnie z nożem za tobą, debilu!
Kurwa, spierdalam.
Zostaw mnie!
<laughs> Zostaw go!
<laughs> Zostaw.
Zostaw go!
Pierdolona, kurwa.
Zostaw go! Zostaw go, zostaw! No.
No i the endo, no niestety.
No i co widzowie, szybki, szybki meczyk, bo lepiej dawało.
Tomek aż wyszedł. Tomek, ty, co się dzieje?
Ja nie gram z tą łysą.
Czemu?
Co, no powiedz mi w urodziny, no powiedz.
Blokował mnie.
No, w urodziny mu powiesz?
No nie powiedziałem dlatego.
<laughs>
No.
No, po prostu lepiej im dawało. Także dzięki śliczne za oglądanie i widzimy się następnym razem.
Tak jest. Tak jest.
Do widzenia, pa!
Papa, nara.
Nara.